Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Mariusz Gosek, prezes Świętokrzyskich Struktur Suwerennej Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Panie pośle, Komisja Europejska zamierza ponownie badać i zajmować się kwestią Polskiego Trybunału Konstytucyjnego i oceny jego prac. Czy pana zdaniem te działania są zasadne?
Nie są zasadne, bo są to działania pozatraktatowe. Komisja Europejska to armia urzędników w większości z Europy Zachodniej, a w szczególności z Niemiec. Tak to wygląda arytmetycznie. I teraz trudno, żeby prawidłowo wybrane władze do Trybunału Konstytucyjnego, a wcześniej do Sejmu, bo to przecież Sejm też w tym zakresie decyduje o sędziach Trybunału Konstytucyjnego, były badane w jakimkolwiek zakresie przez Międzynarodowy Trybunał, bo mówimy o sytuacji, gdzie Komisja Europejska skierowała do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej kolejny wniosek, który wpisuje się w kampanię wyborczą, bo musimy to wprost widzieć. Mam nadzieję, że Polacy, jestem przekonany, że Polacy to zauważają i tym razem Komisja Europejska ma rozstrzygać na temat Trybunału Konstytucyjnego. No nie wiem, no za chwilę będzie Komisja Europejska e, kierowała wnioski do T S U E o to, czy w ogóle w Polsce może funkcjonować Sejm, czy prawo ma być stanowione w niemieckim Bundestagu. No tak daleko już idące wnioski są kuriozalne. Ja apeluję wciąż do polityków opozycji o pamiętanie też po tej ostatniej rezolucji też Parlamentu Europejskiego, żeby w tym momencie naprawdę już twardo zareagować na ten dyktat Komisji Europejskiej, bo już nie ma zgody naprawdę na wpisywanie się tak, tak, tak już rażące i tak widoczne Komisji Europejskiej, czyli urzędników w kampanię wyborczą i w pomoc Donaldowi Tuskowi w Polsce w wyborach.
Czy zatem pana zdaniem przed jesiennymi wyborami parlamentarnymi tego typu sytuacje i działania Unii Europejskiej, Komisji czy to innych instytucji unijnych mogą przybierać tylko na sile?
Dokładnie tak, one będą się nasilały, one wpisane są w ten scenariusz Urszuli von der Leyen, która powiedziała, że czeka na Donalda Tuska jako e, premiera polskiego rządu e, i kolejny wniosek, przecież te wnioski to już jeden po drugim spływają do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a szybkość procedowania z kolei tych wniosków w Trybunale e, Sprawiedliwości Unii Europejskiej ze wskazaniem zawsze na wszelkie winy i przewiny e, rządu jest zaskakująca i na pewno <laughs> tutaj zaironizuję, że nie ma to nic wspólnego z wyborami. No oczywiście, że ma i tak jak mówię, Polacy to widzą. Ja uważam, że to będzie przybierało na sile. Ja uważam, że do momentu wyborów w Polsce Komisja, Trybunał Sprawiedliwości, przepraszam, Unii Europejskiej, do której wniosek skierowała Komisja Europejska, też wyda stosowne rozstrzygnięcie, że to rozstrzygnięcie, oczywiście domniemam w tym momencie, ale widząc do tej pory to, co się działo, to, to, to rozstrzygnięcie można się spodziewać też będzie niekorzystne, jeżeli chodzi o Trybunał Konstytucyjny. Naprawdę, no prawo stanowi się w Polsce. Do oceny działania poszczególnych jednostek czy instytucji państwa polskiego są również powołane <clears throat> organy I w tym zakresie trudno, żeby układała nam zagranica porządek prawny w Polsce, bo Polska jak żaden inny kraj jest krajem praworządnym, to we Francji, w Niemczech mają z tym problem.
Panie pośle, to teraz temat zmieniamy. Strażakom udało się już opanować pożar toksycznych odpadów w Zielonej Górze. Tymczasem wokół tej sprawy taki polityczny pożar wciąż wydaje się nieugaszony, a przedstawiciele Platformy z Obywatelskiej z Donaldem Tuskiem na czele obarczają winą za właśnie tę sytuację rząd Prawa i Sprawiedliwości. Kto ma rację w tym sporze?
Znaczy, panie redaktorze, to jest kuriozalne, że wychodzi Donald Tusk i przedstawiciele Platformy Obywatelskiej za czasów, której te mafie i wadi śmieciowe kwitły, a to za czasów rządu Zjednoczonej Prawicy został powołany specjalny departament do spraw zwalczania przestępczości na środowisku. Zostały zmapowane przede wszystkim te wszystkie składowiska, ich jest niestety kilkaset. To są gigantyczne pieniądze, żeby teraz usuwać te odpady, w tym i odpady przecież niebezpieczne, które mogą stanowić zagrożenie dla życia, czy dla zdrowia, czy nawet życia Polaków. I to ten rząd ostro wziął się za rozbijanie też tych grup przestępczych, które bazowały na modus operandi związanym z funkcjonowaniem nielegalnych wysypisk, czy też takich w zakresie których zostały cofnięte, zintegrowane pozwolenia, więc trudno <laughs> dzisiaj naprawdę słucha się Donalda Tuska, który wychodzi i mówi, jak to trzeba robić porządki w tym obszarze. Ja podam tylko, że dziesiątki, dziesiątki naprawdę zorganizowanych grup przestępczych zostały rozbitych przez Krajową Administrację Skarbową, przez organy ochrony środowiska wojewódzkie, organy ochrony środowiska wojewódzkie, przepraszam, i I, i, i Ogólnokrajowy Organ Ochrony Środowiska, ale także i przez ten Departament do Spraw Zwalczania Przestępczości na Środowisku. Tam pracują fachowcy, nadzoruje ten organ pan minister Jacek Ozdoba. To są osoby bardzo skrupulatnie wyselekcjonowane ze służb specjalnych i odnoszą spektakularne wyniki. No, niektóre postępowania karne potrzebują ciszy po to, żeby dotrzeć do, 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 do jak najgłębszego dna tej organizacji funkcjonowania tych mafii śmieciowych, ale one są rozbijane. My ten problem pokazaliśmy, że on funkcjonuje i zaczęliśmy bardzo ofensywnie go zwalczać. A jedną z najważniejszych rzeczy, najważniejszą uważam, to jest też kwestia utylizacji tych niebezpiecznych składowisk, ale pamiętamy chociażby pożar, czy to w Nowinach, czy w Fałkowie te dziesięć pożarów, przecież tam już są zarzuty w tej sprawie. No przecież za tego rządu tak naprawdę te wszystkie składowiska, te, te wszystkie składowiska są czyszczone, że tak powiem, od strony i prawnej, a za chwilę i, e, czy tak jak w Nowinach, to też i od strony takiej fizycznej. Ja uważam tak, że robiona jest kolejny raz polityka, tak jak na przykładzie pani Joanny. Donald Tusk wyskakuje jakby jak królik z kapelusza, tak jakby się obudził i nie bardzo wiedział, w jakich latach do tych wszystkich zdarzeń doszło, jak wyglądała polityka walki z mafiami śmieciowymi w latach, kiedy był premierem pan Donald Tusk.
Ponownie temat zatem zmieniamy. Poseł Anna Maria Siarkowska zmieniła barwy polityczne i przeszła do Konfederacji.
Czy to dotkliwa strata dla suwerennej Polski?
Ja uważam, panie redaktorze, że najważniejsze, że pani poseł Anna Siarkowska z klasą też zakomunikowała to, przedstawiła nam tą sytuację, zanim, zanim przekazała ją też opinii publicznej, podzieliła się też tymi wątpliwościami, co do których, czy w zakresie których, czy które miały wpływ na podjęcie tej decyzji. Ja tak jak mówię, taką zasadę mam z czasów jeszcze świętej pamięci pana premiera Gosiewskiego, że o koleżankach, kolegach, nawet jak byliśmy w jednej formacji, to albo dobrze, albo wcale. Ja pani poseł Siarkowskiej życzę jak najlepiej i mam nadzieję, że w ramach już przyszłości, przyszłego rządu też będzie popierała te dobre projekty rządu Zjednoczonej Prawicy, bo głęboko ufam, że te wybory będą zwycięskie dla, dla Polski, dla rządu Zjednoczonej Prawicy, który będzie kontynuował te dobre zmiany dla Polski, a pani poseł Anna Siarkowska, jestem tutaj przekonany, będzie te, te programy i pomysły popierała.
Zdaniem poseł Siarkowskiej projekt Zjednoczonej Prawicy już się wypalił. Czy zatem pana zdaniem jest taka możliwość, że przed jesiennymi wyborami za Zjednoczonej Prawicy będą kolejne transfery do innych ugrupowań?
Nie, ja uważam, że nie. To tutaj pani poseł Anna Siarkowska troszkę zbyt daleko idącą tezę postawiła, bo projekt Zjednoczonej Prawicy jest na drodze dynamicznego progresu i tak naprawdę potem, gdy udowodniliśmy, że jesteśmy rządem wiarygodnym i zrealizowaliśmy szereg tych postulatów i, i, i zapisów, które ujęte były w programie, tak te kolejne, które są stawiane, chociażby ostatnie osiemset plus od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i szereg też rozwiązań, o których mówimy też spotykając się z mieszkańcami, a tych spotkań jest bardzo dużo. Także projekt Zjednoczonej Prawicy to program progresywny, który będzie sprzyjał Polsce i Polakom. Mam nadzieję, że Polacy postawią na trzecią kadencję po to, żeby Pol- Polkom i Polakom żyło się lepiej.
To już na zakończenie jeszcze tak krótko przejdźmy do kwestii bezpieczeństwa. Wczoraj goszcząc w Petersburgu dyktator Białorusi Aleksander Łukaszenka stwierdził w rozmowie z Władimirem Putinem, że Wagnerowcy chcą jechać na zachód, między innymi do Warszawy i do Rzeszowa. Czy to tylko taka propagandowa gadka, mówiąc kolokwialnie, czy faktycznie realne zagrożenie dla naszego kraju?
Znaczy to, to, to się składa w jedną całość, bo musimy zwrócić też uwagę, że wezwany został ze względu na skandaliczne słowa na temat zbrodniarza Stalina ambasador Rosji w Polsce i ta rozmowa według informacji udzielonej medialnie przez pana ministra Przydacza, no nie wyglądała tak, jak ona się powinna odbywać zgodnie z protokołem dyplomatycznym. No, no taka jest sowiecka Rosja, bo tak ją trzeba nazwać, i to są typowe takie działania e, ludzi, którzy dokonali napaści, dokonują zbrodni na niewinnym, niepodległym narodzie ukraińskim, ludzi, którzy są nieobliczalni e, i również to wszystko wpisane jest od bardzo dużego czasu, długiego czasu, bo moim zdaniem od momentu destabilizowania granicy polsko-białoruskiej e, dyktator z Białorusi, Łukaszenka, i wpisuje się wprost w tą narrację Kremla. Faktycznie no, problem Wagnerowców jest, on istnieje, państwo polskie go nie bagatelizuje. Tutaj stosowne i bardzo dynamiczne, szybkie działania podejmuje pan minister obrony narodowej, pan Mariusz Błaszczak. Granice są wzmocnione, Polska jest krajem bezpiecznym. Ja głęboko ufam i jestem przekonany, że Polacy też to widzą, w jakiej sytuacji znajduje się Polska i też będą tutaj widzieli, co kiedyś też mówili niektórzy politycy, a jak ten rząd zachowywał się od momentu, gdy te słuszne tezy i słowa stawiał jeszcze świętej pamięci pan profesor, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Lech Kaczyński.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, poseł Mariusz Gosek, prezes Świętokrzyskich Struktur Suwerennej Polski, był dziś gościem rozmowy dnia w Radiu.